Cześć, witam Was na moim kanale. W tym filmie pokażę Wam, jak rozmnażać hortensje przez sztobry, przez, czyli przez sadzonki zdrewniałe. Jest to bardzo dobry czas na rozpoczęcie tego zabiegu, ponieważ wykonując cięcia, wykonując korekty krzewów, kwiatów, mamy bardzo dużo odpadu, który możemy wykorzystać. Jak widzicie, ja już mam tutaj <coughs> obcięte, przygotowane sadzonki, ale zaraz Wam powiem, jak to zrobić. Na sadzonki nie wybieramy pędów głównych, które są już stare, mają dużo, dużo gałązek, tak jak tu widzicie. Tego pędu nie wykorzystujemy, ponieważ z, z pąków, które są tutaj, już wyrosły te gałęzie, więc nam z takiego czegoś się yy, sadzonka nie uda. Tu z kolei mamy taką młodą gałązeczkę, która właśnie była wycięta z tego miejsca. Możecie mi wierzyć na słowo. I tak, tu mamy ładne pąki. Tu mamy również ładne pąki. Spójrzcie, że one się już robią lekko zielone, czyli roślina się już przygotowuje sama w sobie do, do wzrostu, do wegetacji, bo zrobiło się dość ciepło. I tak, tniemy takie oto gałązki. Około półtorej centymetra do dwóch pod pąkami, pod skosem. Dlaczego pod skosem? Po prostu to zwiększa powierzchnię pobierania wody. Tu mamy przygotowany żwir zwykły, niepłukany. Jest on zebrany z ten, co został mi z układania kostki. Tu, co możecie zaobserwować, takie frakcje, to on jest wilgotny po prostu, bo śniegu jeszcze trochę leży pod, pod budynkiem, a on jest w cieniu. I takie oto sadzoneczki wkładamy sobie. Gdybyście mieli w ogóle takie ładne przyrosty, to już jest super. O. I teraz szkoły są dwie. Niektórzy w taką jedną doniczkę wkładają osiem, dziewięć sadzonek i wtedy próbują jakoś dzielić tą bryłę, która powstanie. Ja Wam polecam coś innego. Zróbcie to tak. No tu jest trochę za dużo, ale ja w każdą doniczkę wkładam po trzy, po cztery sadzonki i mam piękną, gotową roślinę. Takie coś z trzema, czterema sadzonkami o wiele ładniej się zagęści. Nie wystaje nam jeden taki kikut, który yy, szpeci, a nie zdobi, bo wtedy musimy go ciąć, on się wtedy rozrasta, dzieli. A tak mamy ładną, gotową, zdrową, gęstą sadzoneczkę. No można trochę tak bardziej, o. Resztę piachu ja zaraz dosypię, bo jest tutaj za mało.
I taką oto doniczkę podlewamy, wstawiamy gdziekolwiek. Może to być to garaż, może być to tunel. Yy, możemy też to zostawić na zewnątrz. Ważne, żebyśmy to okryli folią na noc. I patrzymy, co się dzieje. Jeżeli z któraś gałązka robi się czarna lub zaczyna pleśnieć, gnić, wyrzucamy ją od razu. Natomiast jeżeli wszystko się ładnie ukorzenia, te pączki dalej są zielone, zostawiamy w spokoju, kontrolujemy, czy tu jest wilgotno, ponieważ teraz roślina została pozbawiona korzeni, więc musimy zadbać o odpowiednią wilgotność podłoża. Tutaj było trochę śniegu, więc podłoże jest wilgotne. Jeszcze dosypię i zaraz podleję. Stawiamy to od północnej strony budynku, tak żeby to było cały czas w cieniu, nie na słońcu. I za kilka tygodni możemy cieszyć się ładnymi sadzonkami. Tak więc widzicie, jak można wykorzystać to, co obcinamy z kwiatów w bardzo fajny, pożyteczny sposób. Zwiększamy swoją y, sztuki y, hortensji w bardzo łatwy sposób, darmowy, tylko troszkę pracy nas to kosztuje. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oglądania innych filmów na moim kanale. Na razie, cześć.